Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj z Westerplatte, sprzed pomnika na Westerplatte. Nie wiem, czy macie świadomość, jak brzmi nazwa tego pomnika, ale o tym za momencik. Spójrzcie, jesteśmy na takim przepięknym terenie, a ja korzystając z okazji chcę podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Serdecznie Wam dziękuję. Dzięki Wam mogę robić więcej, częściej, dłużej. Wy mi dajecie powera, siłę i energię. Słuchajcie, a my wracamy do Westerplatte. To, co widzicie tam w oddali, jest taki zakręt. To jest zakręt pięciu gwizdków. Zza tego zakrętu pancernik Schleswig-Holstein ostrzeliwał Westerplatte. A tutaj, patrząc w drugą stronę, jest wyjście na otwarte morze, a w zasadzie na Zatokę Gdańską. Słuchajcie, ja wam kilka rzeczy chcę powiedzieć tutaj o tym pomniku. Jak widzicie, napisy na tym pomniku jest La Manche, Dunkierka, Morze Śródziemne, Atlantyk, Narwik, no i kilka innych napisów, Murmańsk, Hel. Muszę patrzeć pod nogi również, bo idę po schodach. Oksywie, Westerplatte, Poczta Gdańska i Kasynierzy Gdyni. No i słuchajcie, tu jest fatalna pomyłka, bo Poczta Gdańska to była w okresie Wolnego Miasta Gdańska. Była to poczta niemiecka, a Poczta Polska nazywała się Poczta Polska w Wolnym Mieście Gdańsku. Fatalna pomyłka zagościła na tym pomniku. Jak patrzymy z tej strony, to na pewno zobaczymy Studzienki i Lenino na tym pomniku. A jak podejdziemy tutaj, zobaczymy pewien właz. I taka ciekawostka. Ten pomnik tutaj do góry ma szyb, którym można wejść na samą górę i zobaczyć perspektywę z tego pomnika. Niestety właz jest zamknięty, no ze względu na to, że ze względu ogólnie na nieodpowiedzialność pewnych ludzi przed normalnymi ludźmi się pewne rzeczy zamyka. Oczywiście tutaj się wchodzi po takich wmurowanej jakby w ten szyb drabince właśnie do samej góry tego pomnika. A tutaj to, co widzicie, no to Tym, co na morzu. I takie moje zapytanie studzienki Lenino, na którym morzu to jest? A tutaj widzicie żołnierz z pepeszą. Ta pepesza jest powielona na tym pomniku kilkakrotnie. No i słuchajcie, pepesza nic nie miała wspólnego z obroną Westerplatte. A dlaczego? Bo pepeszę zaczęto produkować 2 lata później niż działy się tutaj te wydarzenia 1939 roku. Spójrzcie, u góry tam też zobaczycie zapewne tą oto broń. To jest właśnie ta góra tego pomnika, gdzie widzicie zapewne to, o czym mówiłem. Słuchajcie, a my sobie schodzimy. Westerplatte oczywiście broniło się od 1 września przez 7 długich i ciężkich dni. Ostrzeliwane było z pancernika Schleswig-Holstein, ale również od strony zatoki było ostrzeliwane, ale również z tych oto tutaj nabrzeży było ostrzeliwane. A jeszcze kilka ciekawostek powiem Wam o tym pomniku. Bądźcie ze mną dalej na tej relacji. Pomnik ten ma 25 metrów długości i 1150 ton. A my idziemy teraz po kopcu przy tym pomniku. Ten kopiec powstał zupełnie przypadkiem i inicjatywa powstania tego pomnika również jest zupełnie przypadkowa. Słuchajcie, po II wojnie światowej nikomu nie zależało na tym miejscu, ono było opuszczone, po prostu zieleń tutaj zarastała i tak to miejsce zaczynało wyglądać. Tutaj widzicie w oddali ten kanał. O, spójrzcie. I rok 59 przyszedł. Rozpoczęto prace związane z pogłębianiem tego kanału. No i oczywiście w wyniku tego pogłębiania tony piasku wydobywano i wtedy pracownicy Biura Projektowego Budownictwa Morskiego w Gdańsku wpadli na pomysł, żeby z tego piasku usypać ten kopiec. Ten właśnie tutaj kopiec, wokół którego idziemy. Dlaczego? No bo koszty wywozu tego piasku były dosyć spore, a kopiec, żeby upamiętnić bohaterską obronę Westerplatte. No i słuchajcie, i tak właśnie się zadziało.
Władze PRL oczywiście chciały upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli połączyć tutaj upamiętnienie Westerplatte, bohaterskiej obrony Westerplatte z tysiącleciem państwa polskiego. Nadmienię, że to były lata 60. Stalin umarł. W czasach, kiedy żył Stalin, nikomu nie zależało, żeby pamiętać o Westerplatte. W czasach, kiedy umarł, nagle władze komunistyczne chciały jakby zdobyć aprobatę społeczną i stąd jakby to zainteresowanie Westerplatte. Spójrzmy tutaj z dołu jeszcze raz na ten pomnik. O! I tak zaczęło się właśnie to dziać. Ta historia zupełnie przypadkowo powstał ten oto kopiec. Jak zaczęto wdrażać tą koncepcję, na razie tylko koncepcję budowy tutaj, to rok 1963 rozpisano konkurs na pomnik, czyli stwierdzono wtedy, że na tym kopcu ma stanąć pomnik na obszarze 25 hektarów. No i złożono 63 prace. Wygrała ta praca, która obecnie stoi tutaj. No mówiąc słowami naszego jednego z trenerów, czy logiką, może nie słowami, logiką jednego z naszych trenerów, czyli pana Górskiego, że wygrała ta praca, która obecnie stoi, bo była lepsza po prostu. <laughs> Albo wtedy uważano, że jest najlepsza, albo lepszych po prostu nie zakwalifikowano. Różnie to bywa. Realizację projektu rozpoczęto w roku 1964. Słuchajcie, i tutaj pracowało tysiące ludzi, w tym saperzy, którzy saperzy co dzień tutaj odnajdowali jakiś niewypał na tym terenie, także byli tu niezbędni. Tysiące ludzi ze 130 zakładów pracy z całej Polski. To było potężne przedsięwzięcie, które zjednoczyło Polaków i tak de facto trochę pomogło No tym, którzy rządzili wtedy. Tutaj macie w oddali taki napis: nigdy więcej wojny. Dobrze, że ten napis tutaj jest i przypomina nam właśnie o tym. My sobie schodzimy tutaj za chwilkę po schodkach. Ja jeszcze na moment się obrócę, za moment, <laughs> na moment, za moment do tyłu. Jak mi się fajnie to <laughs> powiedziało. Na moment, za moment. <laughs> Muszę te słowa zapamiętać. Są i fajne, i takie, że tak powiem, proste. Tutaj inskrypcja ze słowami Jana Pawła II i tu oczywiście pomnik. A my idziemy na samą Westerplatte. Słuchajcie, ja jeszcze powiem kilka słów o tym pomniku. Do budowy tego pomnika użyto 236 granitowych bloków o wadze od 6 do 12 ton. Te kamienne bloki sprowadzono z Dolnego Śląska. Także to jest udział Dolnego Śląska. Trochę jest zimno. Cały się trochę trzęsę. No ale czego się nie robi dla was tutaj. Słuchajcie, w kwietniu 1966 roku rozpoczęto składać to w jednolitą całość, ten cały projekt. Oczywiście architekci tam rzeźbili te napisy, które widzieliśmy, to wszystko zostało rzeźbione. W zasadzie nie architekci, tylko plastycy bardziej. <laughs> No i oczywiście też stworzono ten szyb, o którym wam mówiłem właśnie w tym pomniku, który umożliwia wejście na samą górę tego pomnika. A ja, wędrując tutaj, spacerując po tym terenie Westerplatte, oddalając się od pomnika i wchodząc w inne rewiry Westerplatte, te bardziej związane z obronnością Westerplatte, będę chciał wam przybliżyć sylwetkę jednej postaci. Już o niej mówiłem w moich relacjach, ale chciałbym przybliżyć postać Mieczysława Jałowieckiego.
Dlaczego w tym miejscu? Jak będziecie oglądać tą relację, to na pewno się zorientujecie, dlaczego teraz i dlaczego w tym miejscu chcę przybliżyć tą sylwetkę. A my doszliśmy, tak sobie spacerując, do wartowni numer 3. Spójrzcie, tak ona kiedyś wyglądała, a tak wygląda teraz. Słuchajcie, ona była pod ostrzałem w pobliżu koszar. Tu widzicie w oddali budynek koszar. My może sobie na moment podejdziemy jeszcze do tych oto tutaj tablic informacyjnych. Zobaczymy, co jest na nich i przejdziemy właśnie do budynku koszar. A potem zacznę właśnie temat Mieczysława Jałowieckiego. Człowieka, którego historia po części jest związana właśnie z Westerplatte. Ale w jaki sposób, to ci, którzy oglądali, to już trochę wiedzą poprzednie relacje, a ci, którzy nie, no to się dowiedzą na pewno. Słuchajcie, tu widzicie zbrodniczą politykę. Spójrzcie, właśnie wrzesień i październik. Niemcy zamordowali z wcześniej przygotowanych list około 20 tysięcy Polaków z wolnego miasta Gdańska. Mord obrońców poczty to był sfingowany proces. Wzięto do niewoli 38 pocztowców. Oczywiście Poczty Polskiej w wolnym mieście Gdańsku. Nigdy nie używajcie słowa Poczty Gdańskiej, bo takowa poczta była pocztą niemiecką. A nasza była, czyli polska była Poczta Polska w wolnym mieście Gdańsku. Tutaj pokazany 1 września 1939 roku. Tutaj właśnie widzicie dwóch takich panów. 17 września 39 rok.
Ostatni przyczółek. Warto sobie pooglądać te wszystkie zdjęcia, popatrzeć właśnie na nie, poczytać to, co tu jest napisane. To jest kawałek historii naszej napisany. To jest kapitulacja 7 września 1939 roku. Major Sucharski mógł, jak widzicie, zachować szablę. To dowód uznania przez Niemców takiej heroicznej obrony właśnie tego naszego skrawka ziemi, czyli Westerplatte. Tutaj widzicie polowanie na Polaków. Oczywiście to jest sylwetka Alberta Forstera. Polaków przetrzymywano, torturowano, katowano. Wiktoria Schule. Wiktoria Schule możecie zobaczyć na jednej z moich relacji, gdzie była w Gdańsku, gdzie to było. No jest tam obecnie tablica upamiętniająca to. A my sobie tutaj skręcimy. Tutaj oczywiście różne budki, fast foody są. Nie wiem, czy to tak pasuje do tego miejsca, ale z drugiej strony dzieciaki chcą zawsze mieć jakąś atrakcję w postaci zjedzenia czegoś i dlatego pewnie tutaj coś takiego umieszczono. A ja sobie podejdę od tyłu do tego oto obiektu. A co to jest? To są koszary składnicy tranzytowej Westerplatte. A robiąc taki krótki wstęp o Mieczysławie Jałowieckim, powiem tylko tyle, że wywodził się z ludzkich kniaziów pierjesławskich Jałowieckich. Jak napisał w swoich wspomnieniach, nasza rodzina należała do Rurkowiczów, a to w Rosji znaczyło bardzo dużo. Czuliśmy się jednak Polakami, a to w Rosji bardzo przeszkadzało. To pisał o sobie właśnie Mieczysław Jałowiecki. A zaraz dalsza ta historia. Popatrzcie na tą podłogę, zwija się jakby wiszący dywan tutaj. A my sobie spacerujemy Od tej strony mało kto przechodzi, ale jak widzieliście, zdarzają się wyjątkowe osoby, które właśnie z tej strony zajrzą, a tu macie wymienione nazwiska, imiona, stopnie obrońców Westerplatte, daty urodzenia, daty śmierci. Tu widzę 2004 rok, data śmierci na jednej z osób. Tu NN, czyli nie wiadoma, nieznana data śmierci. No, różne, różne daty. Tak jak widać, Rada Miasta Gdańska uchwałą z 21 maja 1998 roku nadała honorowego obywatela miasta Gdańska obrońcom Westerplatte. Tutaj kolejne nazwiska obrońców Westerplatte. Widzicie, patrzcie, jaka masa ludzi, a jednocześnie jak niewiele osób broniło tego skrawka ziemi przed całym atakiem niemieckim zmasowanym atakiem. I tu widzicie od drugiej strony te koszary. My na moment wejdziemy do środka, do nich. Tutaj to obiekty sprzedażowe. Spójrzcie właśnie na to. Popatrzcie, jakie to jest zniszczone. Spójrzcie, jak to wewnątrz wygląda. Przed wejściem było ostrzeżenie, że wejście jest możliwe, ale na własną odpowiedzialność. Patrzcie. A ja na własną odpowiedzialność tutaj dla Was wszedłem. Patrzcie, jakie one zniszczone. Jak to wygląda. Słuchajcie, już schodzę z tego obiektu.